Hello, sweetie.
Gin.
Skąd?
Od dołu, Astro, od dołu będzie wchodził, od tego kiosku tam. Pójdzie nam od dołu, od drzwi, będziesz go widział.
Nie wiem, co to jest od dołu.
Z prawej strony idzie do budynku.
Tak jak my wchodzili?
Ja.
Jest, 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 jest.
Widzisz.
Wchodzi wam.
Idę na dół.
Wlos.
W los?
Ja. Wlos. Nie, jest na rogu.
Ej. Czekaj, najda mu.
Minus, minus.
Dobra.
Zabiłem.
Dobra, okej, spoko. Astro, patrzę, jeszcze jeden jedzie.
No, muszę zmienić pozycję.
To jo.
Bardzo dobre info, bo zdążyłem wychylić.
No.
No, sorry, bo to się od kiosku.
Nie. A mi krzok zasłonił. Listek mi wejście główne zasłonił.
A to nie był full. On miał
No, taki średni.
orzeszka.
Full, teraz nie gra, dobrze, płot.
Dobra, ja już jest doładowany. Podbiegam do ciebie bliżej. W sensie na śmietniku będę.
Nie, no.
Dobra, możesz. Jakaś ty jest.
Miał patrzeć dziurawe i konstak nowe.
Kurwa, wywalić mnie może zaraz. Nie, nie. Dobra.
<laughs> Ale to śmiesznie wyglądało. Dobrze, że to nagrał. Twoje ruchy. Żeś biegł w miejscu.
Kurwa, no. Ping mi że ja muszę twojego tego wyłączyć.
To wywal, wyłącz.
No kurwa, paliło, no i...
Ale w środku.
A, do... Dobra, jeszcze konektuję.
Sławek, zbiegnij tam na dół, trzymaj go z dołu. Wytrzymaj dwór, wejście od dworu.
Dobra. Nowy kontakt.
No.
Ale wiesz co, ty do niego, Astro, strzelałeś?
Zamknij drzwi. Tak. Ja, bo krew widać na drzwiach.
No właśnie, tak się zastanawiałem.
Tam było grubo, tłumiki na szpuli.
Ja już rekonektuję.
Jakoby ich tu zrobić, bo tu my są trochę Astro jest dobrze ukryty. Mi się wydaje, że tu powinien być jedyny, no.
Ej, przeszli.
Kurwa, słysza.
Dwóch czy jeden?
Jeden.
Zabiłeś?
Nie wiem, nie. Na autobusach jest. Chyba że ostatnim pociskiem pod. Raszuję go.
Szoki. Ci można pomóc. Pomóc?
Leży, minus, dobra.
Nice, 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 nice.
Super, super.
A stosować się na razie, nie wychylaj.
Patryk, co robisz teraz?
Teraz nic aktualnie. A ja z dołu będę patrzył na medyka. O, tu garaż chyba. To ty biegniesz?
Ja.
Ja.
Biegniesz teraz. Czy gdzie on z którego on kurwa wali?
On z lewego, no przecież jest tylko jeden granatnik, ty.
O, z lewego. Dwa są.
Jeden.
Jeden. Kurwy go nie widzę.
36 level. To był nasz tu.
Skał gracz? Czy skaw?
Możliwe. Ale ma fajną... O, pistol case'a znalazł ten typek.
Jest skaw, widzę.
Nie szczej na razie, nie zdradzaj nas, póki się... Kurwa, wolno już gadasz.
Mhm.
Gracz, wali do mnie.
Przecież mówiłem.
Ale on ze Traceru walił. Niebieski hauer. No, sorry, ale miałem taki fajny strzał, że...
Że zabiłeś go, czy nie?
No nie właśnie.
No.
Ale miałem go tak ładnie.
No i tam kamce czwórkę.
Co tu się dzieje?
Co to? Ranny?
Chyba wychodzę, wychodzę.
<laughs> Ja z tobą, ja z tobą.
Idziemy pod garaż czy jak?
No i już ja z tobą, ja.
No, ja czekam na was pod garażem.
Dobra.
Wchodzę dołem tutaj, od lewej. Jeżek już w środku.
Astro, też idziesz?
No i tak, no cóż.
Leży zwykłe. A do góry.
Ja idę dół czyszczę.
Jesteś na górze już?
Jeżek.
Dobra, idę na medyczny.
Idę czyszczę jedzeniowy.
Coś tu leży. Czyszcza góra cało.
Ja czyszczę medyczny.
Na ta chwilę na górze czysto.
U mnie czysto.
U mnie czysto.
Ty, ja go zabił, tego w tym niebieskim hałerze.
A to gracz?
Zaraz ci... Ja! 12 level. Dokładnie, jaki słabo. Płot, kurwa. Nawet nie spodziewałem się.
Dobra, tu było robione.
Dobra, chłopaku, dziękuję ci bardzo.
Dobra.
I da,
Idę na stara stacja, Astro.
ja też, ja też.
Dobra.
Jest pełno skawów. -1.
Kto wali?
Nice.
Ja
To jo. Na moście coś było chyba.
No z mostu ktoś wali.
minus.
Czy to ty walisz, Patryk?
Ja z mostu. O kurwa, nie, to nie ja. Z mostu nie waliłem. Ja waliłem do skawa z nasypu.
A, dobra, to tyś walił, dobra.
Uważajcie, żeby głupio nie zginąć.
Minus.
Nice.
Chodzę na teren stacji.
Chodźcie, zobaczymy, może bossy będą i pójdziemy na ZB. Może MK nie była lutowana.
<clears throat>
Idę zobaczyć samochód.
A Grizzly, kurwa. Ja myślę o kurwa Gzelu, 5 lat.
No Gzela wziął do plecaka. <laughs>
A gadali się o Gzelu. Aha, gadałeś, ja? Dobra.
No ale go dajesz go biera do plecaka.
Dobra, dobra, bo mi się już, wiesz.
Jeszcze mówił, że Grizzly ma 1400, prawie pełny.
No.
Na placu pusto.
Ja, dobra, bo
Idę na M1.
Teraz to też? Nie.
Co?
Ty się na moście?
Ja.
Dobra, słyszę cię na dole.
Po czasie w kierunku wyjścia.
Tego gościa.
Dobra, ja wychodzę z M1.
Das Astro. Saja! Plecy! Plecy, plecy. Kurwa. Za nami plecy.
Ciepię granat.
Dobra. Gracz. Gracz.
Gracz. Gracz. Blibla jakiś.
Ej, blisko ciepnął.
To ty biegniesz?
Nie, ja jest za tobą. Ja tu je, koło ciebie.
MK.
Poszedłem na No.
W którym miejscu był dokładnie, wiesz? Granat.
On
Widzę go. Chyba minus. Minus.
Minus.
musiał wyjść za tym, za
Questa robił. Idę sprawdzić.
Dobra. Sprawdź, czy się nick zgadza.
Bibla jakiś.
Bibia.
Ten.
Zgarnij Sławka.
Dobra.
40 level. Hu, hu, hu.
No.
Gdzie zawału dostanie. Ty biegniesz?
A tak, ja biegnę na starej stacji biegam.
Dobra, biegnę.
Tu mi się wydaje, że tu jest gdzieś skrytka, ale nie jestem pewien.
Gdzie?
Tutaj, o po boku gdzieś. Tak jak...
Nie wydaje mi się.
Dobra, jebać tą. Jak jest, to jest, a jak nie ma, to nie. O, tu jeszcze jest skaw, nie zlutowałem go. Ktoś tu wyłaził już.
Wychodzę. Szkoda, że Dziorgola nie ma.
Ale ładny rajd ten poszedł nam.
Ładny?
5949. Biblia. Biblia. A ja mam 5364.